Hej, siema wszystkim, tu Kamruz. Patrzcie, gdzie jesteśmy. Dopiero co wyszliśmy z tych pieprzonych kanałów i znaleźliśmy się prosto w bazie, z której mieliśmy zwinąć dokumenty. Jakiś szczęśliwy zbieg okoliczności. A że jest noc, powiedzmy, i nie wiedzą, że tu jesteśmy, pobawimy się w skradanie. Normalnie bym rozwalił te skrzynki, ale boję się, że mnie usłyszą. Robimy Splinter Cella w Stalkerze. Ciekawe, czy przez krzaki nas widzą. Wow, ile ich jest. W sumie nie chcę, żeby mnie wykryli, bo to będzie rzeź. Rzeź jednego pieprzonego stalkera. Okej. Tędy nie. Czyżby nas wykryli? W sumie nie strzela. Ktoś tu kima. To jest noclegownia, czy co? Hangary, chyba tak się też nazywało. Nie, jeszcze przejdziemy sobie tędy. Gościu gada przez sen. Dobra, nie strasz mnie, gro. Mamy iść do tego budynku na wprost. Może po boku będzie jakieś fuck. Wejście, ale oni chyba patrzą się w drugą stronę. O. Fuck. Wiecie co? Zaraz wracam. Okej, jesteśmy z powrotem. Nie daruję sobie. Musimy po cichu to przejść. Po prostu to nie wybaczę sobie tego, jeżeli mi się nie uda tego zrobić. Tutaj dwóch kolesi będzie przychodziło. Przejdziemy. Mógłbym spróbować ich z noża zabić, gdyby nie to, że jest ich dwóch. Boże, co to za dźwięki. Nienawidzę tego. Okej. Teraz po cichutku. Nie mam zamiaru ich atakować. Po prostu sobie przejdziemy. Tam nikogo nie ma, nie? Bardzo dobrze. Czy oni nas przypadkiem zauważyli? On biegnie do nas. Jak zacznie do mnie strzelać, to się zdenerwuje. Czyżby z takiej odległości nas zauważył? Dobra, fuck this. Plan B. Czyli standard! Teraz nas zajdą od tyłu. Dlatego... Au! Właśnie. Spieprzamy tutaj. Pokażcie mi swoją inteligencję, bociki. No, dawajcie. Słyszę, jak biegniecie. Ten sam marny dźwięk. Zbliżający waszą śmierć.
Najgorsze jest to, że ich słyszę, a nie widzę nigdzie. Au! Protip, nie wychylać się. Ile mam bandaży? Trochę. Może bokiem gdzieś wymknę się. Mogę? Dobra, wybijmy tego. Oni zaraz tu wejdą się właśnie... O! Znowu, o tym mowa była. Hello! Odleciał. Ile on musi dostać kulek w łeb, żeby umarł? Wow, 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 wow. No, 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 no. Come at me, bro. Chodź, misiek. Wiem, że tu jesteś, widzę twoją latarkę. Wow! Tych miśków jest więcej. Tak, podejdź, proszę. Wow, sunął się. Zaskoczenie. To jest dobre miejsce. Wow! Wystraszyłem się. To jest dobre miejsce na kampę. W wypadku PMB. Okej. Po kolei. Trochę nie fair, ale... O, amunicja nam się skończyła. Co to jest? Przeciwpancerne, jakieś mniejsze. Kolejny biegnie. Wow, tutaj mniej amunicji potrzeba na nich. Jakieś silniejsze. Naprawdę wszystkich tak wybijemy? <laughs> Mamy 3 zwykłej amunicji? Dobra, nie słyszę, żeby ty... O. Wow! Gościu, gdzie jesteś? On chyba stamtąd strzela. Więc po prostu cichutko przejdziemy. Najpierw się rozejrzymy. Dobra, bije stamtąd. Ktoś tu biegnie. Jak zobaczę światło, to wyjdę z ekwipunku. Tu jest tyle tych trupów. Aż szkoda nie przeszukać ich. Czemu mi postać przestaje kucać, jak przeszukuję? Au. Jestem zbyt przeciążony! Wyrzuć, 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 rozładuj, wyrzuć wszystko. Dobra, fuck this. Au. Nie trafię. Dobra, spieprzamy naokoło. Jesteś zbyt wyczerpany albo przeciążony. Co to było? Jakby na mnie ten niewidzialny gówno wyskoczyło, to bym się pochlastał. Boże, co to jest? Jestem głodny, zjemy sobie pasztet. Tędy moglibyśmy przejść.
Bratnik wraz do pokoju. Gdybyśmy po cichu przechodzili, właśnie tak rozkminiał, którędy byśmy szli. Oczywiście tego nie sprawdzimy. Nas widzą z kilometra. Tędy bym przeszedł. Bym gówno zrobił. Au! Bolało. No dobra. Dobra. Stąd wszystkich wybiliśmy chyba. Ta syrena jest denerwująca! I pewnie mnie zagłusza jak cholera. Dobra, wchodzimy. Chciałbym ją wyłączyć. Naprawdę bardzo. Hello? Tutaj nie wejdę. Będę gadał trochę głośniej, bo domyślam się, że mnie nie słychać w ogóle. Okej, dalej krwawię. Widzę, że życia mi nie ubywa, więc nie narzekam. Drobna ranka widocznie. Na górę. Słyszę ich, więc... Hello? Nie ma. Po cichutku, bez latareczki. Wow! Fucking kot! Straszyć mnie będziesz szmatą. Nic w tych skrzynach nie ma. Dobra, gdzie jest nasz ładunek? Rozładuj, wyrzuć. Nie wiem, czy do nas biegną, ale to jest dużo skrzyń. I niczego w nich nie ma. O.
Naznaczony. Mówiłem o tobie barmanowi. Powinien pogadać z tymi z powinności, żeby cię przepuścili. Radzę ci, żebyś się szybko z nim zobaczył.
No, bo robi się gorąco. Bo z tego co widzę się właśnie zrespili. Hello? Nikogo nie mam? Musi być tu jakieś zejście. Tutaj nie ma. Tu jest drabina. Dobra, dobra, dobra. Działa, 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 działa! A teraz spieprzamy, dopóki nie wiedzą, gdzie jestem. Au. Dobra, mniejsza. Run, Forrest! Au. Au, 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 nie chcę umierać! Mamo! Dobra, przeżyłem. Dobrze! Nara! Nara! Nie mogę biec! Nie, apteczkę! Dobra, to też się przyda. Spieprzamy. Uhuhu. Nie wiem, co się dzieje, więc po prostu biegnę. Przed nami.
Tych wybijmy, zanim ci z tyłu do nas dobiegną. Wow, zaraz zginę. Dobra. Co? Więcej ich. Dobra, weź tą broń. Z tyłu nikogo chyba nie ma. Au! To boli! Zabrał mi połowę życia na strzał. Przydałaby mi się jakaś snajperka, tak bardzo. Dobra, widzę cię. Nie ruszaj się, bo chcę cię zabić. Okej, okej, okej. Ta celność. Tak lepsza niż w normalnym tego typu karabinie. Nie mam kompletnie amunicji. Zmieniamy na to. What? Ej, granat! I like it. Aha, aha, I like it. Dobra. Czy to jest anomalia, czy artefakt? Artefakt, to ty patrz. Czy oni za mną idą? Ej, oni za mną idą! Spieprzamy. Nie będę ryzykować. Gdzie my jesteśmy? Dobra, po prostu lecimy prosto do tego barmana. Fuck, fuck, fuck. Co? Nie chcę wiedzieć, co to jest. Po prostu biegnę. Za mną wrogowie, przede mną wrogowie i weź to przeżyj, człowieku. Au, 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 au. Za mną wrogowie, przede mną wrogowie, a amunicji nie ma. Celności też nie ma. Fuck. Trzeba podejść bliżej. Jakby wleciało za mną jakieś niebieskie... Pfu, niewidzialne niebieskie, brawo. Niewidzialne gówno. Jak w tym... W tej kanalizacji. To bym nigdy do tej gry nie wrócił. Wziąć amunicji. Dzięki. Boże. Nie wiem, czego się bać tych odgłosów za mną. Z tego, że nie mam do cholery amunicji. I pistolet. Tak! Jeśli to cię nie zestrzeli, biegnę w ciebie z nożem.
Co się dzieje? Nie, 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 nie!
Я тебя сейчас на тот свет отправлю, сечешь?
Aaaa! Nie!
Продырявил меня. Получи!
Najbardziej heroiczny wyczyn w moim życiu.
Папа!
Tyle apteczek straciłem. Dobra, mniejsza. Bierzemy amunicję do pistoletu, bo nam to się przyda. To było ostre. To było ostre. Nie chleb, ale dobra. Dobra. Rozładuj. Ile mam amunicji? Jest bezpiecznie chyba. Dobra. Co prawda przeciążenie, ale weźmiemy sobie jeszcze to. Patrz, tu był jakiś ryczący koleś. No Rusów to weźmiemy i spieprzamy. Dobra, kota się nie boję. No chyba, że 3-metrowego. Przejdziemy się na piechotę. Nie wiem, co mnie czeka za przejściem. Ale cóż, spotkamy się u barmana. Jeżeli będzie coś ciekawszego, to wam puszczę. A tak to do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!